Wyobraź sobie, że wykonując jeden telefon, rozwiązujecie w kontekście swojego wesela problem oprawy muzycznej, prowadzenia od strony konferencjerskiej, animacji zabaw, dekoracji światłem, fotografii, reportażu filmowego. Niezależnie od tego otrzymujecie wsparcie na etapie przygotowania scenariusza waszego wesela tak, by uwzględniał on wszystkie te elementy. Wyobraź sobie, jak bardzo oszczędzacie w ten sposób czas. A jak doświadczenie pokazuje, to właśnie czasu przed weselem będzie wam brakowało najbardziej. Wyobraź sobie, jak bardzo upraszczacie wszelkie kwestie logistyczno-organizacyjne, o ile mniej spotkań będzie, o ile mniej rozmów i takiego przekazywania sobie jednej osoby tego, co ustaliłeś na spotkaniu z inną, które się na dodatek nie znają. Co więcej, pomyśl, jak spójne w sensie stylu, charakteru i klimatu może być wasze wesele, jeżeli wszystkie istotne aspekty znajdują się pod jednym dowództwem. Jak zabrzmi twoim zdaniem koncert, na którym dyrygent widzi orkiestrę po raz pierwszy w życiu? Jaki będzie efekt produkcji filmowej, jeżeli reżyser dostanie scenariusz do ręki dopiero na planie filmowym, albo gdy kompletnie nie zna preferencji wizualnych operatora kamery? Czy wiesz, że na weselu pomiędzy ekipą zapewniającą oprawę muzyczną a ekipą filmową jest często po prostu napięcie? Nie chodzi mi o to, że oni się nie lubią, czy że robią sobie na złość. Choć i tak oczywiście może się zdarzyć. Chodzi mi o to, że istnieje napięcie bardzo naturalne i trudne do uniknięcia, bo po prostu to napięcie wynika ze sprzeczności interesów pomiędzy nimi. Ekipa muzyczna praktycznie zawsze woli, by na parkiecie w trakcie wesela było ciemniej, żeby klimat budowały kolorowe światła efektowe, które ta ekipa rozstawiła. W takim przyciemnionym klimacie ludzie lepiej się bawią, po prostu fajniej się wówczas tańczy. Dla odmiany ekipa filmowa chce, by było jasno. Ekipa filmowa niejednokrotnie po prostu świeci białym halogenowym światłem w sufit, zabijając totalnie klimat imprezy. A wyobraź sobie, że wszystkie światła na imprezie rozstawia ta sama ekipa i że w jej interesie jest zarówno to, by w trakcie zabawy był dobry klimat, jak i by operatorzy kamer mogli zarejestrować dobry obraz. Albo wyobraź sobie, że operatorzy kamer znają na tyle dobrze wszelkie niuanse scenariusza wesela, że mogą z wyprzedzeniem przemyśleć, gdzie i kiedy powinni się znaleźć i jakie obiektywy mieć pod ręką. Albo że wodzirej prowadzący imprezę rozumie, kiedy w ciągu dnia jest najlepsze światło do robienia zdjęć i uwzględnia to w scenariuszu wesela, jaki dla was przygotowuje.
To już nie będzie rozczłonkowana historia sztukowana na prędce przez każdego z graczy zaangażowanego do waszej ślubno-weselnej drużyny, w której każdy pilnuje tylko tego, za co sam bezpośrednio jest odpowiedzialny. To będzie historia malowana od początku do końca z użyciem tego samego koloru farb, opowiedziana w tym samym języku i wyśpiewana w tej samej stylistyce, tempie i tonacji. To jest możliwe tylko wtedy, gdy orkiestra i dyrygent są z tej samej drużyny, gdy scenarzysta, reżyser i operator kamery tworzą jeden team. To jest możliwe tylko wtedy, gdy zarówno ekipa muzyczna, jak i filmowa przygotowują się razem do waszego poślubnego świętowania. Nie zdążyłem się przedstawić. Nazywam się Sylwester Laskowski. Jestem założycielem grupy imprezowej Double Wings, podwójno-skrzydlatej grupy muzyków, wodzirejów, D J-ów, fotografów i operatorów filmowych, skupionych wokół wspólnej misji. Masz wzbić się wysoko i przeżyć ciekawą, barwną, ekscytującą przygodę, która uczyni cię lepszym i bardziej szczęśliwym. Lubimy niebanalne wesela i chętnie pomożemy wam wasze takim uczynić. Zapraszamy do współpracy. Okej. Powiecie, że nikt poważny już dziś halogenami w sufit nie świeci, bo aparaty i kamery pracują przy ta- na tyle wysokich czułościach, by filmować, że filmować mogą w zupełnych ciemnościach. Jest tylko jeden problem. Kamera nie tworzy obrazu, ona go jedynie rejestruje. Jeśli obraz jest płaski, a zawsze jest płaski, jeśli jest ciemno, to jako płaski zostanie zarejestrowany. Trójwymiarowość tworzą światła i cienie, a tego nie uzyskasz nigdy podbijaniem choćby nie wiem jak bardzo I S O kamery.